Mój umiłowany synu, chcę, żebyś wiedział, że jestem tutaj i przemawiam bezpośrednio do twojego serca. Nie martw się o zadania niemożliwe, bo się nimi zajmę. Tak jak wiatry i burze będą posłuszne mojemu rozkazowi, tak burze wątpliwości w twoim sercu odnajdą spokój. Przyjdź do mnie teraz, a dam ci odpoczynek, którego szukasz. Uspokoję niespokojne myśli i lęki, które dręczą twój umysł. Życzę spokoju w dzień i pogody ducha w nocy. Jesteś błogosławiony, ale czasami zaniedbujesz te błogosławieństwa, przywiązując większą wagę do obaw, które nigdy się nie spełnią, lub do ludzi, którzy nie mają nad tobą realnej władzy. Proszę zachować spokój i nie zwracać uwagi na doniesienia, plotki i groźby innych osób, gdyż mam w swoich rękach wasz los. Nawet jeśli tysiące ludzi powstanie przeciwko tobie i poniesie konsekwencje twoich błędów, nie bój się. Jesteś moim ukochanym dzieckiem i będę cię chronić przed krzywdą, nawet w środku chaosu, kiedy otaczający cię ludzie stracą nadzieję. Bądź silny i nieustraszony, bo ja nigdy cię nie opuszczę. To głębokie świadectwo mojej miłości do was. Mówię teraz do ciebie, docierając do twojego serca i odpowiadając na wątpliwości, które od dawna dręczą twój umysł. Kocham cię i teraz to okazuję. Wymazuję blizny, które pozostawili na tobie inni, ból, który zniosłeś z ich rąk. Ale wiedz, że wszystko, przez co przeszedłeś, nie poszło na marne. Dziś masz siłę, mądrość i dojrzałość, aby słuchać i bronić tych, których kochasz. Nadszedł czas na twoje uwolnienie. Jesteś teraz gotowy, aby być naczyniem mojej miłości i nieść moje światło tym, którzy są w ciemności. Jednak twoi wrogowie są świadomi twojego potencjału i próbują powodować problemy i kraść twój spokój. Jeśli pozwolisz im zakłócać twój sen lub stracisz wiarę i popadniesz w strach, niepokój może ponownie cię przytłoczyć.
Ale pamiętajcie o tej prawdzie. Moja miłość do was jest niezmierzona, moje miłosierdzie jest nieskończone, a mój Duch Święty nie pozwoli, aby stała się wam jakakolwiek krzywda. Uwierz, że nawet jeśli się potkniesz i upadniesz, ja cię podniosę. Nie myśl ani przez chwilę, że spuściłem z ciebie wzrok. Jeśli wpadniesz w pułapki swoich wrogów, uratuję cię. Jeśli twoja wiara się zachwieje, a twoje serce wypełni się negatywnością, będę nadal dla ciebie walczyć, oczyszczając twoją duszę moimi słowami. Nie pozwolę nikomu odebrać ci mojej miłości, czy to mieczem, czy nożem, kaleką czy chorobą, konfliktem czy niebezpieczeństwem, bo w tym wszystkim już zwyciężyłeś. Porzuciłeś zło i oddałeś mi swoje serce, otwarcie wyznając wiarę we mnie jako swojego Zbawiciela i opiekuna. Twoja lojalność jest niezachwiana, w przeciwieństwie do tych, którzy narzekają i odmawiają mi w obliczu wyzwań, lekkomyślnie dając upust swoim frustracjom, lekceważąc moją miłość. Ale nadal je kocham i nigdy nie odpoczywam. Zachęcam was, abyście odwrócili się od niegodziwych i modlili się za nich. Nie pozwól, aby brak szacunku dla moich słów miał na ciebie wpływ. Idź do przodu, wytrwaj, nie stój tam, gdzie jesteś dzisiaj. Błogosławię cię niesamowitą siłą. Poruszaj się pewnie w obliczu wrogów i wyzwań, które staną ci na drodze. Dorosłeś, jesteś odważny wśród odważnych, mistrz wśród mistrzów. Rozpocznij każdy poranek od karmienia swojej wiary moim słowem. Przedstaw mi swoją wiarę i swoje prośby. Pamiętajcie, dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Jestem z tobą, gotowy pomóc ci we wszystkim. Bądź spokojny i ciesz się moim spokojem, wkraczając w życie nadprzyrodzone. Przyjdź, wołam cię. Twoje miejsce jest tutaj, w mojej obecności. Kiedy klękacie i modlicie się z wiarą, czcią i szacunkiem, moja armia przyjdzie wam z pomocą. Dziś nakazuję wam zachować spokój, aby wasze serca nie były niepokojone. Znajdź pocieszenie w kochającym uścisku, który cię otacza. Powiedz mi, że to otrzymujesz, ponieważ zdecydowałem się cię błogosławić. Zadzwoniłeś do mnie, a ja ci odpowiem.
Twoje życie wkrótce się zmieni. Uwierz mi, daję ci nowe serce, a ci, którzy cię znają, będą zaskoczeni i otrzymają niespodziewaną pomoc. Bądź wdzięczny, ponieważ otworzy się przed tobą wiele drzwi błogosławieństw i nowych możliwości. Uwierz w te słowa i podziel się nimi. Nigdy nie zapominajcie się modlić. Rozmowa ze mną jest prosta. Wystarczy zamknąć oczy i powiedzieć: Panie, potrzebuję Cię, a będę z Tobą. Ufajcie, gdyż prawda jest taka, że moja obecność nigdy was nie opuści, chyba że odwrócicie się od mojej łaski lub odrzucicie błogosławieństwa, którymi was obdarzam. W czasach zamieszania nie otwierajcie swoich serc na fałszywe doktryny. Nie pozwólcie, aby nienawiść przeniknęła wasze serce i nie przyłączajcie się do tych, którzy źle mówią o tych, którzy was nie skrzywdzili i nie są waszymi wrogami. Nie wierz we wszystko, co widzisz, słyszysz i czytasz. Jeśli ktoś powie coś złego o innej osobie, nie wierz w to od razu. Nie wpadnij w pułapkę przygotowaną przez wroga. Moje oczy szukają serc szczerych, lojalnych i wiernych, które mnie kochają i szanują moje prawa. Podnoszę cię, abyś inspirował innych, podnosił twoją rodzinę i dzielił się tymi boskimi słowami, zamiast uczestniczyć w grzechach innych. Szczerze cię proszę, jeśli nie rozumiesz moich słów ze strachu, poświęć trochę czasu i wysłuchaj mnie jeszcze raz. Oto wszystkie moje wiadomości. Chcę, żeby twoje serce zrozumiało ten znak, który ci wysłałem. Zawsze prosiłeś o ciszę i spokój, a ja ci ją dam. Ale zachowajcie moje słowa w swoim sercu i pamiętajcie o nich. Kiedy wróg niczym ryczący lew próbuje cię pożreć, rzuć wyzwanie swojej wierze. Mój głos jest twoim przewodnikiem, twój duch cię wita, moje słowo oświetla twoją ścieżkę i daje ci siłę do przezwyciężenia każdej sytuacji. Żaden wróg nie uczyni wam krzywdy, jeśli dzień i noc będziecie czuwać z moim słowem na ustach i w myślach. Gdy złoczyńcy wystąpią przeciwko tobie, nie bój się. Dam ci siłę, a jeśli będziesz wypowiadał te słowa z wiarą, wszyscy złoczyńcy uciekną.
Twój dom będzie wolny od biedy, niedoboru i chorób. Nikt nie powstanie przeciwko Tobie, bo moje słowo jest tarczą dla Twojej rodziny. Chcę zobaczyć Twoje serce w ogniu, szeroko otwarte oczy i rozbudzony umysł. Musisz być przygotowany na otrzymanie niezliczonych błogosławieństw i pomysłów. Czas podbić nowe terytoria, zbierając owoce swojego poświęcenia i wysiłku. Nic, czego doświadczyłeś, nie poszło na marne. Wszystko w Twoim życiu jest dla Twojego dobra. W swoim domu, w swojej rodzinie będziecie świadkami wielkich cudów i zrozumiecie cel, jaki mam dla każdego z was. Proszę, szanuj każdego, nie patrz na nikogo z góry, niezależnie od jego wieku, statusu czy błędów z przeszłości. Nie osądzaj tych, którym przebaczyłem. Wspieraj i pomagaj w rozwoju tym, których kochasz. Czyniąc to, pobłogosławię Cię jeszcze bardziej, bo przez Ciebie chcę dawać błogosławieństwa innym. Rzeki wody żywej popłyną z Twojego serca do tych, których spotkasz na swojej drodze. Dzięki Wam doświadczą cudów, cudów i uzdrowień. W Twoim uśmiechu odnajdą nadzieję, której szukają, a nawet ci, którzy nie podążają za mną, zrozumieją, że jestem prawdziwy i prawdziwy. Jak okazałem wam miłosierdzie, tak i okażę je każdemu, kto odwraca się od zła i przychodzi do mnie ze szczerym sercem. Dziś obdarzam Cię miłością, rozwiewając ciemne chmury rozpaczy i okrywając Cię cieniem mojej łaski. Wyjdź z domu, spójrz w niebo, podnieś ręce i ogłoś światu, że jestem Twoim pasterzem, Twoim żywicielem rodziny i że ufasz mi całym sercem, wiernie do końca wypełniając moje słowa. Zrób to teraz, przyjmij to uzdrawiające namaszczenie, poczuj siłę, którą Ci daję i nie bój się ani nie jesteś zmęczony. Śmiało, podziel się moim słowem i zachowaj wdzięczność swojego serca za wszystkie błogosławieństwa, którymi Cię obdarzyłem. Powiedz mi, że przyjmujesz je z miłością.
Widzę, że walczysz, nie możesz spać, a myśli krążą ci po głowie. Wiedz, że nie musisz się bać, ponieważ jestem tu z tobą, rozpraszając cienie twojej przeszłości, uwalniając ciężar twoich grzechów i lecząc pozostałe rany. Łańcuchy, które kiedyś cię wiązały, teraz zostały zerwane na zawsze. Z wiarą patrz w przyszłość, bo zawsze jestem z tobą, nigdy cię nie opuszczę. Przyjmij moją prawdę, bo kocham cię tak bardzo, że poświęciłem się na krzyżu i zmartwychwstałem z mocą, abyś mógł mieć życie wieczne. Zaufaj moim obietnicom, poprowadzę cię właściwą drogą i zamknę drzwi, które prowadzą cię na manowce. Gdy ziemia drży na dźwięk mojego głosu, siły zła kruszą się przede mną. Żadna istota, ludzka ani duchowa, nie może cię skrzywdzić, ponieważ nie jesteś sam. Moje ramiona otaczają cię, moja świętość cię chroni, a moc mojej krwi chroni cię w dzień i w nocy. Nigdy więcej smutku, bólu i łez rozpaczy. Przyjmij pokój i szczęście, które ci teraz daję. Powiedz, że to otrzymałeś i wyznaj, że we mnie wierzysz. Padnij na kolana i wyraź wdzięczność za miłość i cuda, których będziesz świadkiem. Mam dla ciebie dobrą wiadomość, na którą czekałeś z niecierpliwością. Rozwiążę wszystkie problemy ciążące na twojej duszy, pobłogosławię twoją rodzinę, twoje zdrowie i twoje finanse. Wchodzisz w okres rekonwalescencji. Bądź ostrożny, bo poprowadzę cię i dam wskazówki, abyś niczego nie przeoczył i wszystko się ułożyło. Daj mi czas i zobowiąż się do uginania kolan i powrotu do moich słów. Zdecyduj się powierzyć mi swoje lęki i ciężary, wzmacniając swoją duszę moją obecnością. Moje plany są dla Twojego dobra. Nie wszystko będzie łatwe, ale będę z Tobą, wzmacniając Twojego ducha aż do końca. Jeśli wierzysz, powiedz wierzę. Jeśli przyjmiesz mnie do swojego serca, powiedz: otwieram przed Tobą moje serce. Jeśli pozwolisz mi rządzić swoim życiem, głoś: Boże mój, jesteś moim królem i Panem.
Kiedy do mnie przyjdziesz, przyjdź bezpiecznie, mój drogi synu. Okaż mi swoją wiarę, bo Twoja wdzięczność jest najpiękniejszym darem, jaki możesz dać. Nie zbliżajcie się do mnie ze strachem, bo nigdy was nie odrzucę. Twoje grzechy zostały zmyte i opłacone moją cenną krwią. Nie musisz się wstydzić, kiedy przychodzisz do mnie. Nawet gdy byliście daleko ode mnie, okazywałem wam swoje miłosierdzie, wysyłając anioły, aby wybawiły was ze szponów złego ducha, usuwając przeszkody z waszej drogi, abyście mogli wrócić do mnie. Wróć jutro, kochanie, i przynieś mi dobrą wiadomość o cudach, które odkryłeś i zmianach w twoim życiu. Potwierdź swoją lojalność, a z przyjemnością usłyszę twój głos. Sprowadziłem cię tu, żeby zmienić twoje życie. Chcę cię widzieć wolną od nienawiści, pogardy, smutku i rozpaczy. Słuchaj uważnie, mój synu. Czy uwierzysz mnie lub tym, którzy stawiają przeszkody na twojej drodze? Na tym świecie nikt nie może się pochwalić doskonałością przede mną. Nie pozwólcie, aby wasza wiara została zachwiana z powodu tych, którzy zamykają wam drzwi przed nosem. Tutaj jesteście głęboko kochani i jest tam prawdziwa droga, otwarte drzwi, przez które możecie przejść i przyjąć życie wieczne, pełne szczęście i wieczną radość ze mną. Tutaj zawsze znajdziesz czystą i świętą miłość, akceptację i czułość. Przychodź odważnie, dzień i noc, niezależnie od tego, czy czujesz się źle, wierzysz, że poniosłeś porażkę, czy też zdajesz sobie sprawę ze słabości rodziny, która kiedyś doprowadziła cię do występku, błędu i grzechu. Tutaj jesteś chroniony bez względu na to, jak przyjedziesz i w jakiej sytuacji się znajdziesz. Słyszę Twoją modlitwę pokutną i oferuję Ci kolejną szansę. Jeśli przyjmiesz moje przebaczenie i chcesz zacząć od nowa, przyjdź i oddaj swoje serce. Żadne wyjaśnienia nie są potrzebne. Rozumiem Twoją potrzebę mojej miłości i jestem tutaj, kochając Cię.
Dzień dobry, kochanie. Jak się dzisiaj czujesz? Opowiedz mi wszystko, bo nasza rozmowa jest poufna. Went, uwolnij to, co cię obciąża. Po usłyszeniu moich potężnych słów moja uzdrawiająca dłoń dotknie twojej duszy, przynosząc ulgę twoim łzawiącym oczom i rozrywając łańcuchy, które cię krępują, te emocje, które przebijają twoje serce jak stalowe gwoździe. Tylko dzięki mojej mocy mogą zniknąć. Życzę, aby powrócił pokój, aby na nowo rozpaliła się wasza wiara i abyście mogli znów latać, czując tę samą pasję, którą kiedyś mieliście, latając wysoko, aby spełnić swoje marzenia. Chcę, żebyś czuł się dobrze. Ważne jest, abyś codziennie przychodził przede mną. Razem ty i ja przepiszemy ciemne rozdziały twojego życia i napiszemy nową narrację. Chcę, abyś zobaczył siebie takim, jakim naprawdę jesteś, kochanym przeze mnie, duszą triumfującą, gotową na każdy dzień i mającą nieodparty powód do życia. Twoja przeszłość nie jest przeszkodą w ponownym odkryciu szczęścia. Zdaj sobie sprawę, że jesteś wielkim błogosławieństwem dla wielu ludzi i możesz zaoferować znaczące wsparcie. Masz pod ręką niezliczoną ilość nasion, gotowych do zasiewu. Przed tobą jest żyzne pole. Wstań i spójrz, twoja rodzina cię potrzebuje. Wiele serc, dużych i małych, patrzy na ciebie. Wróg dręczył go bezlitośnie, próbując odciąć mu skrzydła i zapieczętować ranami, które wydawały się małe, ale powoli krwawiły z jego serca. Prawie zgubiliście drogę, ale posłuchaliście mojego słowa, okazaliście wrażliwość, rozpoznaliście swoje błędy i żałowaliście za swoje grzechy. Jego modlitwa pokutna była piękną ofiarą dokonaną w sferach niebieskich. Wracając dzisiaj do domu, wzmocnieni gorliwą i aktywną wiarą, torujecie sobie drogę w walce o życie. Cieszę się z Twojej pewności siebie i chęci dzielenia się najbardziej intymnymi przemyśleniami i doświadczeniami.
Znów doświadczasz radości życia, ale w twojej duszy wciąż są ukryte głębiny, które należy zbadać. Codzienna rozmowa ze mną doda ci sił, pogłębi twoją wiarę i uświadomi ci, jak zdejmuje ciężary z twoich barków. Twoja dusza poczuje się lekka, a szczęście wypełni twoją istotę. Słyszeliście mój głos, teraz mówcie do mnie. Nie wahaj się wyjawić wszystkiego, co nosisz w sercu, ponieważ bardzo cię cenię. Jestem podekscytowany, że cię tu widzę. Przychodzicie, aby otrzymać uczucie i nakarmić swojego ducha moimi słowami. I to jest naprawdę cudowne. Daję ci siłę do wzmocnienia twojej determinacji. Przygotuj się na tę podróż. Dlatego nadal będę cię zachęcać słowami inspiracji i przesłaniami miłości, które będę zasiewać w twoim sercu każdego ranka. To jest twój czas, twój moment nadszedł. Urodziłeś się, aby osiągnąć zwycięstwo. Nigdy nie było moją intencją, abyś żył w porażce lub zniechęceniu. Mam świadomość, że niektórzy ludzie wokół ciebie krytykowali cię, sprawiali, że czułeś się nieadekwatny, nieudany i poniesiony, mówiąc ci, że nigdy ci się nie uda. Jednak twoje daremne słowa nie mają mocy i nie zmienią twojej ścieżki. Zwycięstwo jest w moim zasięgu. Jestem twoim źródłem nadziei. Dzisiaj znikną wszystkie negatywne myśli, cały pesymizm i wszelkie poczucie nieadekwatności.